Dzisiaj sobie porozmawiamy o takiej instytucji, która się znajduje na terytorium województwa lubelskiego, a konkretnie w Puławach. Nazywa się to ta instytucja Puławskie Centrum Przedsiębiorczości. Ta instytucja powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku jako Fundacja Puławskie Centrum Przedsiębiorczości. Działa do dziś jako Puławskie Centrum Przedsiębiorczości. To jest instytucja akredytowana przez Ministerstwo Rozwoju i Ośrodek Innowacji i jest takim wykonawcą usług proinnowacyjnych, doradczych dla i nie tylko dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw. Również w ramach tej instytucji działa Fundusz Pożyczkowy. Ja tutaj tak w skrócie tylko powiem, jaki jest cel tego funduszu. Więc oczywiście celem tej, tego ogólnie i funduszu, i wszystkich działań, które prowadzi Puławskie Centrum Przedsiębiorczości, jest działalność pożytku publicznego w zakresie wspomagania rozwoju gospodarczego, wprowadzania innowacyjności oraz rozwój przedsiębiorczości, a szczególnie mikro, małych i średnich przedsiębiorstw. Jak już wspomniałam, w ramach Puławskiego Centrum Przedsiębiorczości działa Fundusz Pożyczkowy, który udziela atrakcyjnych pożyczek dla przedsiębiorców. Są to dwie pożyczki, Biznes Start i Biznes Plus. I te pożyczki można przeznaczyć na sfinansowanie wydatków związanych z założeniem lub rozwojem firmy. Finansowanie można podzielić na takie dwa oczywiście cele. I jedne to są cele inwestycyjne, drugie to są cele obrotowe. Oczywiście wpisują się zakup, budowa, rozbudowa lub modernizacja obiektów usługowo-produkcyjno-handlowych, zakupy maszyn, urządzeń, aparatury oraz narzędzi, w tym również można kupić środek transportu, ale tylko taki, który jest bezpośrednio związany z realizowanym przedsięwzięciem. Również inne zakupy inwestycyjne, które przyczynią się do rozwoju przedsiębiorstwa albo założenia tego przedsiębiorstwa, wskaże takie zakupy przedsiębiorca <clears throat> czy osoba zakładająca firmę. Zakup wartości niematerialnych i prawnych, czyli wszelkiego rodzaju koncesje, know-how, licencje, patenty.
Na cele obrotowe pożyczka, jeżeli ktoś jest przeznaczona, to z niej można finansować zakup wszystkich składników niezbędnych do prowadzenia działalności. To są właśnie środki obrotowe, jak, takie jak towary, towary handlowe, materiały surowce niezbędne do produkcji. Pierwszą tą pożyczką, którą już wymieniłam, to jest Biznes Start. Tutaj powiem, na co ta pożyczka i jakie są warunki tej pożyczki. Więc pożyczka jest udzielana na zasadach rynkowych i może być przeznaczona, jak już wcześniej wspomniałam, na cele inwestycyjne i cele obrotowe. Te cele, które tam są wymienione wcześniej, to właśnie wchodzą w zakres finansowania, czyli zakup, budowa, rozbudowa lub modernizacja obiektów produkcyjno-handlowych, zakupy maszyn, urządzeń, aparatury, jakiego rodzaju narzędzia, również zakup środka transportu, który jest bezpośrednio związany z realizowanym przedsięwzięciem. Zakupy inne inwestycyjne, które wskaże przedsiębiorca i będą oczywiście uwzględnione jako zakupy niezbędne, przyczyniające się do rozwoju firmy. Zakup wartości niematerialnych i prawnych, tak jak już wspomniałam, to będą koncesje, licencje, patenty i tym podobne. Jak wcześniej też również cele obrotowe już wymieniałam. Tutaj macie Państwo po, po, powtórzone jak gdyby, więc wszystkie zakupy takich składników niezbędnych do prowadzenia działalności również wchodzą w zakres finansowania. Ta pożyczka, o której rozmawiamy, jest przeznaczona dla osób, które chcą rozpocząć działalność gospodarczą, również dla firm, które działają już, ale ten okres funkcjonowania ich na rynku nie może przekraczać roku. Maksymalna, maksymalnie w ramach tej pożyczki można otrzymać sto dwadzieścia tysięcy złotych. Oprocentowanie ustalone dla pożyczek przez Puławskie Centrum Przedsiębiorczości zawiera się od zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa procent do pięć przecinek osiemdziesiąt trzy procent. <clears throat> I jest tutaj przez Puławskie Centrum Przedsiębiorczości pobierana jednorazowa prowizja. Wynosi ona od zera do dwóch przecinek czterech procent. Jaki okres spłaty tutaj obowiązuje? Jak Państwo widzicie, to jest maksymalny okres, wynosi do sześćdziesięciu miesięcy. I jest to odroczenie rat pożyczki, czyli karencja do sześciu miesięcy. <clears throat> Również tutaj w, tym, w, tej, w skład tej pożyczki niestety y, trzeba włożyć wkład własny i wkład własny, jaki musi wnieść wnioskodawca, to minimum dwadzieścia procent wnioskowanej kwoty pożyczki.
Druga pożyczka to jest pożyczka Biznes Plus. Pożyczka Biznes Plus niewiele różni się warunkowo od pożyczki Biznes Start. Pożyczka również jest udzielana na zasadach rynkowych, może być przeznaczona na takie same środki, czyli na cele inwestycyjne i na cele obrotowe, czyli jak powiedziałam, finansowanie zakupu, budowę, rozbudowę lub modernizację obiektów usługowo-produkcyjno-handlowych, zakup maszyn, urządzeń, aparatury oraz narzędzi, w tym zakup środków transportu, oczywiście związanych bezpośrednio z prowadzonym, realizowanym przedsięwzięciem. Z tym, że tutaj muszę dodać jedną uwagę. Nie odnosi się to oczywiście do firm, które wykonują jako firma konkretnie y, usługi przewozowe. Również inne zakupy inwestycyjne wskazane przez przedsiębiorcę i zakupy wartości niematerialnych i prawnych. Nie będę tu już Państwu wymieniać, macie tutaj Państwo wymienione na slajdzie. Ta w odróżnieniu od tej wcześniejszej jest przeznaczona dla firm już konkretnie, które działają, a okres ich funkcjonowania przekracza rok, czyli powyżej roku już są na rynku. <clears throat> Maksymalna pożyczka, czyli kwota pożyczki, jaką można otrzymać, również sto dwadzieścia tysięcy złotych. Oprocentowanie jest ustalone oczywiście przez Puławskie Centrum Przedsiębiorczości i ono jest od zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa do pięć przecinek osiemdziesiąt trzy. Również jest pobierana prowizja. Tutaj prowizja troszeczkę się różni, bo tutaj nie jest od zera do dwa przecinek dziewięćdziesiąt, tylko od zera do trzech procent i również jest pobierana jednorazowo. Okres spłaty, czyli na jaki okres spłaty jest udzielana pożyczka, to jest również do sześćdziesięciu miesięcy. Tutaj jest inny okres odroczenia spłaty rat pożyczki, wynosi on do trzech miesięcy. Wymagany wkład własny w formie oczywiście pieniężnej lub niepieniężnej musi wynosić minimum dwadzieścia procent wnioskowanej kwoty pożyczki. Ja dziękuję bardzo. Zapraszam oczywiście na następne szkolenia w ramach naszej firmy. Jeżeli ktoś jakiekolwiek ma pytania, jest zainteresowany tym tematem, zapraszam do wypełnienia audytu na naszej stronie i ktoś skontaktuje się z Państwem i uzgodni szczegóły w zakresie, jakie Państwa będą interesowały. Dziękuję Państwu bardzo za udział w dzisiejszym szkoleniu. Życzę miłego weekendu. Do usłyszenia.